Przyszłem szukać tyczki do wczorajszej pary. W takim o habaziaku zobaczyłem, stamtąd wyszłem, zobaczyłem ten, ten szlif z daleka. No wejdę, mówię, zobaczę. I zaraz za nim, zobaczcie, to nie jest do pary, to jest całkiem inny jeleń. To jest też lewa strona. Jest czego szukać. Taka miejscóweczka fajna. No i leży. Z tego co widzę, dziesiątak. Kurwa, jaka fajna tyczka. O tak o sobie leży. Czeka na pana Artura. Nie, to lepiej. To jest dwunastak, lewa strona. Ale fajny gnacior. Ładnie, to mnie się podoba. Tyle pustych. Nareszcie chyba trafiłem w jakieś miejsce, gdzie trochę mniej ludzi. Ale fajnie się udało. Ale fajny gnat. Super jest. Jeszcze go nie podnoszę, jeszcze cieszę się chwilą. Dwunastak koronny. Piękna korona również. Świeżyzna. Korona.
No kapitalny. Tak wielkością zbliżony do tego wczorajszego. Ale to nie będzie para, bo to chyba dwa lewe, jak dobrze. Dwa lewe. Ale super jest. Tak długościowo i te objętościowo to takie same byki. No super jest. Mega dzionek się zaczął. Szukamy dalej. Szukamy dalej. Może uda się sparować choć jedno parę. Pozdrawiam na razie.